Cześć, jestem Krzysiek, jestem na trzecim roku. Moje powołanie, ojej, to jest dużo by mówić, ale tak w pigułce mi kazano. To może tak, zacznijmy od czasu dzieciństwa, to tak tylko wybrane fragmenty. Pamiętam, że od, na, ojejku, od najmłodszych lat zawsze służyłem do mszy i chyba jako do mnie jedynego ksiądz miał cierpliwość, był dobry człowiek, ale nerwowy strasznie. I, i on jeszcze, pamiętam, na kolędzie powiedział kiedyś takie słowa do mojej babci, dopiero potem się dowiedziałem po długim czasie o tym, że ja zostanę księdzem. Ja nawet o tym nie wiedziałem. Było też takie sytuacje, że na przykład z bratem odprawialiśmy mszę. On był oczywiście ministrantem, ja byłem księdzem. Nie dopuszczałem go do czynności liturgicznych. <laughs> Później, prawda, z biegiem, z biegiem czasu, jak człowiek dorastał, to tak naprawdę dużo się perspektyw ukazywało w życiu. Dużo rzeczy takich, które zewnętrznie były atrakcyjne, a które teraz wiem, że nie miały, nie miały żadnej wartości. I tak naprawdę, kiedy miałem do wyboru po czas, czasie liceum, czy iść na studia świeckie, czy iść do seminarium, miałem taką myśl, ale to po prostu migawka była, że a może do seminarium, chociaż jak powiedziałem to babci, to powiedziała, że ona to wiedziała. No niestety nie dożyła tego, bo czekałem aż pięć lat, można powiedzieć, przez cały okres studiów moich. I tak naprawdę przez te pięć lat studiów, no to dużo doświadczyłem, <laughs> naprawdę. Tak patrząc przez pryzmat człowieka, który nie wierzy w Pana Boga, miałem wszystko. Kończyłem już studia, tak naprawdę już pracę też sobie, można powiedzieć, załatwiałem, która by była jakaś rentowna, a i tak czegoś mi ciągle brakowało. Był już taki moment, że, że naprawdę nie miałem już z niczego radości. To też chyba była kwestią tego, że im bardziej szukałem jakiegoś substytutu takiego prawdziwego szczęścia, które jest w Panu Bogu, tym bardziej ten próg się zawyżał tego dojścia do tego kolejnego efektu przyjemności i przy momencie spadania te, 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 tej, tej przyjemności, bo każda taka przyjemność jednorazowa y, szybko tak naprawdę mija, był coraz większy smutek i Wtedy się pojawiła myśl, kiedy też miałem problem z napisaniem pracy yy, i licencjackiej, i magisterskiej, yy, żeby pójść do, do kościoła. No tak jest tradycyjne, jak trwoga to do Boga. Żeby podjąć tę decyzję, to trzeba być prawdziwym facetem, ponieważ jest ona bardzo trudna, szczególnie w dzisiejszych czasach, kiedy na Kościół i ogólnie na y, duchowieństwo nie spogląda się łaskawym okiem. Pewnie to i dobrze, ponieważ y, to wpłynie na naszą korzyść. Jak to mówił jeden z wykładowców, że im Kościół ma y, gorzej, tym ma lepiej i na odwrót, im ma Kościół lepiej, tym ma gorzej. Dlatego jeśli przyjdą takie czasy, to, to po prostu to będzie dla nas, mi się wydaje, też błogosławieństwo. Co radzę, żeby podjąć decyzję? Nigdy na, tak naprawdę nie będziesz na sto procent pewny tego, czy jesteś powołany, czy nie, przed tym jak nie spróbujesz przyjść tutaj do seminarium. Nigdy w życiu nie będzie to czas stracony i nikt cię nie będzie tu trzymał na uwięzi, w każdej chwili będziesz mógł zrezygnować. Patrząc z perspektywy tych dwóch ponad lat, to nie wyobrażam sobie już innego życia.
Jeśli podobał Ci się ten filmik, daj nam lajka. Jeśli chcesz być z nami na bieżąco, subskrybuj nasz kanał. Do zobaczenia.